tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Chciałbym podziękować opozycji za informację bieżącą, za to pytanie. Przynajmniej dzisiaj możemy rolnikom, których i serdecznie pozdrawiam z tej mównicy, polską wieś, przynajmniej możemy powiedzieć prawdę. Natomiast oczywiście wytykacie, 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 żeby chociaż w jednej wypowiedzi była pochwała. Chociaż w jednej. Pewnie to prawo opozycji. My natomiast przedstawiamy to, co jest. Pewnie zawsze mogło być lepiej. Ale popatrzcie, jak było źle, a jak jest teraz dobrze. Chciałbym dwa aspekty poruszyć, ale w nadrzędnej swojej wypowiedzi powiedzieć, stwierdzić, że zrównoważony rozwój dotarł do polskiej wsi, dotarł do sołectw i tego w tym nie zaprzeczycie tego. Dwa aspekty. Dwa aspekty. Środki w Polskim Ładzie na tereny popegeerowskie. Nie zliczę. Od groma tego było. Po pierwszej edycji osobiście premiera prosiłem, żeby były kolejne, bo zapotrzebowania są wielkie. Na kanalizę, na drogi, na świetlice wiejskie. Wymienię świetlicę wiejską w gminie Rzeczenica-Gockowo. Chwalą. Niedługo będzie otwarta. I druga kwestia. Koła gospodyń wiejskich. Wiemy, że pierwsze powstawały pod koniec XIX wieku. Tak, to jest polska tradycja. Podam liczby. 2018, 2022. W 2018 mieliśmy około 5 tysięcy kół z dofinansowaniem 16 milionów. Dzisiaj mamy około 12 tysięcy z dofinansowaniem, szanowni państwo, ponad 60 milionów. Nie zaprzeczycie. Bardzo dziękuję polskiemu rządowi za taką dbałość o polską wieś. Dziękuję bardzo.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.